Czyli teraz mnie widać z kamerki, czy widać obraz?
Teraz obraz z tego widać.
Aha, no to dobra.
Komputera.
Czyli ja sobie, a jak, żeby mnie było widać na TikToku, to jak ja sobie na telefonie teraz odpalę, no to będzie... będzie...
E, tak, to musisz włączyć.
To jestem dobrze tutaj na tym?
Tak.
I tutaj mnie będzie widać po prostu to z telefonu to, co ja na ten robię?
To musisz. Tak. No już jesteś na żywo.
E, dobra. <laughs> Dobra, to ja ten... Ym, to ja sobie to ogarnę. Znaczy, jak coś, to będę dzwonić. Miej telefon przy ręce, dobra?
No, widzę cię na live'ie.
<laughs> Pa.
Wyślę ci link zaraz.
No dobra, ja sobie odpalę na telefonie i ten.
No.
Jak coś bym nie wiedziała, to miej telefon po prostu przy sobie.
No, dobra.
No hej.
Macie za kierownicę?
<clears throat> Cześć.
Yes. Yes.
Boże, ten telefon mój.
Siema.
Hej.
Halo.
Robisz bitewkę?
Bitewka?
No, spoko.
Bitewka?
A zaprosisz, bo wiesz co, na laptopie coś robię.
Dobra.
Hmm. Aha, dobra, mam. Ja już akceptuję. Co tam, skąd jesteś?
Ja z Krakowa, ty?
Z gór? Beskid.
Z gór?
No, Beskid Żywiecki.
Uuu. No fajnie, fajnie. Fajne klimaty tam pewnie, co?
Ej, powiem ci, że no, człowiek, ja się tak właśnie ostatnio zastanawiałam nad tym i to mówię każdemu, że człowiek nawet się czasem nie zastanawia, jak ten, że mieszka w tak pięknym miejscu i nie docenia tego przede wszystkim, nie? A ja to zaczęłam doceniać i codziennie rano teraz jak wychodzę na przykład na balkon u siebie, mam tak piękne widoki, że po prostu, no, zazdrościć tylko.
No. Tapujemy, tapujemy.
O, jest.
Kurwa, jedna osoba nie chce tapować. Ja ci pierdolę.
Cześć Elza. Ja robię dopiero obiad.
A co dobrego robisz?
Robię dzisiaj mielone i zachciało mi się tak mielonych z mizerią.
Obiadek.
Ale nie wiem, czy mam ogórka, a nie chce mi się chodzić.
Mielone, mielone?
Tak, robię kotlety mielone. Bo mi się tak zachciało.
No i fajnie.
Strasznie się mi... Nie wiem, bo ja tu mam laptopa obok jeszcze i leci drugi live.
Aha.
No, na YouTubie. Także zapraszam na YouTube'a też. Jak ktoś woli.
Ewa gotuje.
Tak, ja to wiecznie. A ja, ja albo coś jem, albo gotuję. I Elza mi to wypomniała.
<laughs> Że ja wiecznie coś jem.
Nie Ewa, tylko Kinga. Kinga gotuje.
Tak, tak, Kinga gotuje. Ja zawsze, a i to dla wszystkich.
Fajna dziara.
A dzięki. Nie wiem czemu, ale każdy na nią zwraca uwagę. No. Ja nawet o niej zapominam, że, że posiadam.
Ja też bym sobie tatuaż zrobił, ale się boję igieł, kurwa.
Co?
Ja też bym sobie tatuaż zrobił, ale się igieł boję.
Yy, ja też się boję igieł, ale dziarać to ja, ja pierwsza. To ja lecę tam. Już y, powiedziałam mojemu chłopiszowi, że ja chcę y, na prezent urodzinowy y, na dziarkę. A nie jakieś kurwa wisiorki, srorki, kurwa, nie, ja nie chodzę, jak widać nawet, ja nawet nie mam przebitych uszu. Ja może zasłonię sobie. No zgasić się nie zgaszę, ale... Widzę, że strasznie mnie ten... Nie! Że strasznie tutaj odbija mi to światło, ale może jakoś ustawię ten telefon? Nie wiem. Kurde. Zrobię to tak. Nie no, tak nie. Tu. O, ale trochę do góry. O! A ty co działasz? Hmm?
Co, co, co?
A co działasz?
Głośniej mów, głośniej, głośniej.
Co działasz?
Upierdalam się chwilowo.
Mówisz?
No.
No to, no, no ja, ja nie mogę tego o sobie powiedzieć dzisiaj, <laughs> ale tylko dzisiaj.
Dobra, upierdalam cię za to.
Że nie mogę tego o sobie powiedzieć.
Czekaj chwilę.
Ej, boję się, że zaleję tego laptopa.
No nawijaj, nawijaj.
Kurde, taki jedne wredne. Ło. Leci mi wszystko. Dziękuję za tatę, że przyszła i wspomogła biednego człowieka. Kurwa, co ja robię, ty?
Dobra, ziemniaki mamy, to jest chyba najgorsze, co może być do zrobienia. Pyk. O. O kurwa.
I dzięki za bitewkę.
O kurwa.
Na razie.
Pa. Rozumiem się, błagam cię. Co ja odjebałam? Debil. Ja pierdolę, debil. O kurwa, o nie. Ej. No ma to, no kurwa, no ma to, no. Ja jebę. Widzę, że jesteś kot i nie mów staremu, co odjebałam teraz, bo mnie zabije. Deski to mnie zajebie, nie? Co ja zrobiłam? To, to już jeszcze kurwa coś na poprzyciskam. Ja pierdolę, ja już nie wiem, nie ogarnę. Dobra, nie, dobra, żartowałam. Ale nawet to miłe, okej. O kurwa, o cię fuj, ale się odjebało, odjebał się fuj. Nie mów! Ej, nie, nie bądź cham. Ja pierdolę, jaki debil ze mnie, ty. Co mnie? Ty co, nic nie robisz? Ja tu kurwa gotuję w kuchni, a ty nic nie robisz? Pse? To ja zaś Klaudii powiem. <laughs> Nie wiem co jeszcze, ale coś jej powiem. Halo?
Halo?
Kot ci się już poskarżył?
Co?
Poskarżył ci się kot?
Nie.
A, to jeszcze nie. Dobra.
Dzwonię, czy obecnie Żinka na budowie.
Dzisiaj?
No.
A musi to być dzisiaj koniecznie?
No fajnie by było, mówię.
A na budowie?
No na budowie właśnie nie chcę iść do chałupy, kurwa, nie potrzebie brudzić i tak dalej. Tak, no pierdolić go i no, bo jest zarośnięty.
No to ja jak ugotuję, to ten.
No może być później nawet, nie? Bo tam będziemy sprzątać i, i już czyścić jedną stronę.
No to dobra, no to go obetnę.
No, dobra.
No to ten, zadzwonię, pa.
No. Dobra, pa.
Co, wiesz, kocie? Jeden ty, no? Mm. Masz jaja? Okazać się to w całej. O, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę, że wszedłeś. <laughs> Czekaj, bo ja...
Ja ci rył bereczku.
Będziesz mi rył... Dobra, ja wiem, bo my tak sobie lubimy robić, także zrobimy widownię.
Tak kiedyś stary dobie to odjebałem.
Nie no, bo mam laptopa obok. Powiem, no, no, no cóż, no zdarza się. I yy, u mnie jest takie, czekaj, duże ciśnienie w tym, w, a to jest nowy laptop, który, yy, wiesz, stary zasponsorował. Wiesz jak jest?
A gdzie masz ludzi?
Na razie mam, a nie widzisz tego?
Nie masz nikogo, nikt cię nie lubi.
Jedno, ciebie mam. No, no to poczekaj, bo jak się kurwa tutaj, aha, no skręci, to ja czekaj, mogę zrobić tak, że goście, mogę pozapraszać y, ten kogoś. Także można sobie jeszcze wspólnie pogadać. Elza jest jeszcze dostępna, ten jest dostępny, ten, ten, ten. Tu w ogóle pojebani ludzie, nie? Są na Ting Tongu.
No, jest i dwóch.
No, a, ty, a stary się oburza, bo... Mm, nie mogę sobie modlitwy zrobić. Co ja mogę z tobą zrobić, żebym ja sobie zarobiła?
Siema, dzięki, że mnie zaprosiłaś, akurat mi się nudziło.
Cześć! <laughs> To wiesz, wiesz co, mamy też osobę, która lubi sobie żartować bardzo.
Mówisz o mnie?
Mm, Mariusz, Mariusz, Mariusz. Siemanko, Hitman.
Co ja?
Nie no.
No nie, ko- nie, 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 nie. Dawidzie, nie, Dawidzie, Boże, Mariuszu. E, wiesz, że lubisz się ze mną przegadywać.
Co?
A ty co, jedziesz?
No.
Gdzie?
Ciężko pracuję. A baza już mi do domu.
No, wiesz, ja mam tu możliwość siedzieć w domu, nie?
A czy jeszcze przegląd muszę zrobić ciężarówki?
Co?
Jeszcze przegląd w ciężarówce muszę zrobić.
Ej, ja nie zapomnę ci tej akcji, jak ja wyjeżdżałam od znajomej i ty żeś tak zahamował nagle. I ja sobie myślę, ja pierdolę, co się tutaj odpierdala, jak żem wycofywała w górce.
A, a.
No a i śmiałeś się, no biedne kurczątko siedzi za tą kierownicą i... No, no, no widzisz, ja swoim wyglądem wręcz.
Odstraszasz ludzi na drodze, ja wiem.
Nie, bo, ale jednak mnie puściłeś.
Litości nie w sentymentu.
Ty, no ale no tam jest chujowo wycofać, no mów co chcesz. A ty, Dawid, co tam?
A nic, wróciłem niedawno z pracy i zamuła, tak usiadłem właśnie, przeglądam TikToka, bo przecież, że zaproszenie wysłałeś.
A, a no to spoko, że fajnie, że w ogóle weszłeś, nie?
No akurat jak widziałem, bo nie wiem, ostatnio mi się jakoś...
Mnie? <laughs>
Jakoś ten, ostatnio mi się te powiadomienia dziwne zrobiły, że telefon mi wibruje i pisze, kto wysyła mi zaproszenie na live'a, nie?
Ej, ale ja też to samo mam, że tak długo wibruje, nie? Taki długi czas.
No, no nie wiem, kurwa, jak wibrator.
No dosłownie.
<laughs> Ej, a ostatnio się zastanawiałem, mówię, co rozmawialiśmy w nocy, ej, mówię, kurwa, kto to jest?
Bez...
<laughs> A coś się dopiero przypomniałem.
To tylko ja. A, a...
Ja wiem, ja wiem, tylko zapomniałem, wiesz?
No.
Na obrotach.
Z każdym gada w nocy i zaś się zapomina.
A no, no, bywa i tak. Bywa i tak, a wiesz, e, wiesz, u mnie na przykład po wsi godoją. E, e, ten, e, mm, Mariusz wie, o co chodzi. Że ja nie wiadomo jako to kurwa nagrywam to. Ty.
Roboty wiedzianie, laptopy pilnować.
Kurwa, obiad robię i ja za ten obiad jeszcze zarobię.
Był tam sąsiad u was?
A nie, nie za późno na obiad?
A, e, jaki sąsiad? Czekaj chwilę, zaraz ci Dawid odpowiem.
To mój.
Y, który? Czekaj.
A nie znasz go. Dobra, mniejsza z tym.
Aha, no to <laughs> co się mnie pyta? Ktoś był, nie? Starego nie ma, stary jest. <laughs> Wie gdzie, znaczy nie wiem, z Inkiem. Ale właśnie pozdrawiamy Inka, wszyscy. <laughs> Inko mi się raz bił też na live'a, wiesz? Bez kitu, nie? Zadzwonił do Wojtka na kamerce i ten, i mówi, pokaż mnie, pokaż mnie na live'ie, pokaż mnie i on się musiał przywitać, nie? I, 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 i ryjka swego, że pokazać, o. <laughs>
Ja. Ostatni talibanin.
Co?
Ostatni talibanin.
Kurwa, no. A, a czy nie za późno na obiad?
Tak, bye.
Nie, bo oni akurat żarli dopiero śniadanie o dwunastej, bo tak wstają przeważnie. Dlatego obiad też jest u mnie późno, bo no, my y, nocny tryb życia prowadzimy i wolimy se rano pochillować. <laughs> Temu. Ej, kurde, dalej się to... Pojebie mnie zaraz.
Jakby ktoś chciał, bo ja zawsze nagotu- naważę, nagotuję więcej. Um, ja zawsze wszystkich częstuję moimi posiłkami.
No w szpitalu miejsca braknie.
E, ty, to jest nic, bo ja kurwa jestem przejebana w ogóle, jeżeli chodzi o gotowanie. A z tego względu, że e, że ten, e, że, że ja tylko sobie przełączę e, to? Nie to. E, z tego względu, że ja to bym kurwa cały świat najchętniej nakarmiła i nagotowała dla całego świata. O. I zawsze przesadzam. Przez, y, uwielbiam, no.
A lubisz gotować?
A drugie pytanie, czy to smakuje komu?
Wszystkim. Nie umniejszaj mi, dobra? <laughs>
<laughs>
Nie jadłeś nic ode mnie?
Kurwa, czekaj, to ja jadłem jakiś, czekaj, coś mi to da pierogi? Kiedyś w nocy. Nie, te yy, krokiety.
Pierogów nie. Ale to nie były ode mnie, to było od Magdy. Od Inka.
A, a to dobre były.
Zajebiste, nie? Bo ona, wiesz co robi? Ona właśnie, y, jak robi y, tego krokieta, to nie daje tylko do środka, a jest y, po, wiesz, w tych warstwach jest to mięso cały czas, nie?
Ja, dobre były, no.
No, zajebiste.
Ale to była pierwsza w nocy.
<laughs> To czekaj, co to było? A no właśnie, była pierwsza w nocy. A ja ci to dałam, czy stary ci to wcisnął?
Stary, bo ja miałem przebłyski tylko, zauważyłem.
Ja już klęczę nawet, nie? Ja nie mogę.
Faza, to faza była.
I...
Długi weekend był.
Było grubo, ale to jest tak. Najlepsze jest to, że jak ty dzwonisz na przykład, ja ci powiem prawdę teraz. Jak ty dzwonisz do mnie albo do starego, czekaj, czekaj, ja szukam. A no bułki. E, no. O Jezu. <clears throat> Ale jak ty dzwonisz w sobotę, to my nie odbieramy tego.
No zajebany jestem.
<laughs> Wiemy, że lepiej nie odbierać.
Dobra, ty kończę, bo ja teraz wjeżdżam na tą stację diagnostyczną.
Aha, to teraz już, tak? W tym momencie? O. Ej, to wpadnij zaś, jak wyjedziesz, bo to szybko trwa. Nie wiem. No. Popierdolimy o głupotę. A co? <laughs> Wiesz, że ja lubię. Chamie się nie... Aha, się jeszcze ham wyciszył? O, a nie, on się jeszcze nie poszedł. To nie wiem, czy on wie. Ale ja to poczekam, tak? Tylko aż um, kapnie się, że może nie poszedł, albo może poszedł, nie wiem, zobaczymy. Ale lubię go mega. Czym jest inkognitywę? Bułkę rozcieńczyć teraz, bo to do mielonych. Fajne są wtedy, jakby co. A, rozłączył się.
Nie no, ten ziomeczek jest spoko. To jest mój cichy podpierdalacz jakby co.
<laughs> A czemu cichy podpierdalacz?
No bo wiesz, bo gadają na wsi, no i piszą o mnie w, ga w gazetach. No to ziomeczek, poziomeczek taki.
Znajomy dobry.
No. Mojego starego należy się zafunflował jeszcze ze mną, no to życie. Nie wiem, ja, ja w ogóle... Nie wiem, tak, tak dzisiaj miałam taką kminę życia, kurwa, jakim ja jestem człowiekiem, nie? Nie dość, że jest pojebana, no odpierdala, ale chuj, dobra, nauczyłam się przyznawać, bo kiedyś nie umiałam. Yy, I... I ten...
Ale, po, ale pozytywnie.
No, no dobra, no wstyd mi jest, kurwa, niejednokrotnie, czasem, często.
No, każdy coś podpierdala, ojej.
<laughs> Elza wie, o czym mówię. No nie, no ale wiesz, nie, jakoś idę dalej, no mam jakieś tam gorsze momenty, ale kurwa i tak jestem taką osobą, moim zdaniem, i znaczy moim zdaniem, to nawet nie jest moje zdanie, to jestem ja. No najebany w głowie mam, no i tyle, co ci mam powiedzieć. <laughs>
Ty jeszcze młoda jesteś, nie?
No, jestem młoda, młoda. Ja będę wiecznie młoda, bo mi nawet osiemnastki nie dają. Oj, bez kitu.
<laughs>
Wiesz, jak się śmieją ze mnie i chamy znajomi, którzy stoją ze mną przy w sklepie i mi nie chcą na przykład sprzedać alkoholu albo papierosów, to się kurwa będzie napierdalał z ciebie i stał obok ciebie i ci nie weźmie. O kurwa.
No ale serio, ile możesz ty mieć? dwadzieścia siedem?
Kas. dwadzieścia cztery.
Tak?
Mhm. No, we wrześniu.
Nie, to młoda jesteś.
Kurwa, ja będę wiecznie młoda, bo mi nawet osiemnastki nie dają, co ty gadasz?
No bo inaczej wyglądasz, kurwa, no każdy inaczej dojrzewa.
Mm.
No.